Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Forza Horizon 3. Na samym początku chciałbym podziękować kilku osobom, które mi tutaj pomogły z ogarnięciem tematu, które jest związane właśnie z tymi wyścigami ulicznymi. I tak jak już mi pomogli, powiedzieli mi, o co tutaj chodzi w tym wszystkim, w sumie przypomniało mi się, że jakiś czas temu babka mi to mówiła to samo, a po prostu tematu nie ogarnąłem i wydaje mi się, że tematu nie ogarnąłem za bardzo z tego względu, że jest to dosyć słabo tutaj, te opisy tych challenge'y są dosyć słabo przetłumaczone. Zwróćcie uwagę, 3 1 na 1 wygrane, żeby odblokować. Tak troszeczkę jest to tłumaczone, jakby ktoś, nie wiem, nie ogarniał za bardzo języka polskiego i przetłumaczył ten opis w translatorze. Takie wrażenie tutaj odnoszę, ponieważ powinno być napisane to zupełnie inaczej. Powinno być wygraj 3 wyścigi, 1 albo 3 pojedynki, bo są bardziej pojedynki. Wygraj 3 pojedynki 1 na 1, aby odblokować to, nie? Taka powinna być tutaj informacja w opisie, tak więc to troszeczkę mnie też zmyliło. Też kiedy babeczka mi to tłumaczyła, nie byłem przy tym, nie byłem na tym skupiony, pewnie byłem skupiony na tym, co chciałem wam powiedzieć i tak to się, jak widzicie, kończy. Ale dzięki wielkie, że jesteście, że mi tutaj pomagacie, bardzo fajnie tutaj z waszej strony. I słuchajcie, skoro muszę tutaj zdobyć jednego jeszcze, muszę pokonać jakiegoś po prostu drivatara, to stwierdziłem, że skorzystam z okazji i podjadę sobie tutaj. No tutaj jest okolica, w której będziemy sobie mogli jakiegoś drivatara poszukać i dodać go do swojej drużyny, tak więc po prostu ustalę sobie tutaj tą drogę, jestem już praktycznie w pobliżu. No i pokażę wam troszeczkę jeszcze tą R8, ponieważ w poprzednim odcinku, jak widzieliście, była może, nie wiem, 15 minut i tyle. Wow, 36 tysięcy punktów. Jak już tutaj jadę, to się pobawię tą R8. Aj, ale zepsułem, żeby teraz nie...
Turn around when it is safe to do so.
Aj, niepowodzenie, ale lipa. A jaka w ogóle jest tutaj liczba punktów wymagana na w tym drifcie? Gdzie jestem? Tutaj. 80 tysięcy. A, to tak bym może nie dał rady, więc nie ma się co martwić. Jedziemy na skróty. O, nagroda. Na sam początek nagroda. No byłoby miło, gdybym wygrał jakieś auto z edycji Horizon. Ale 50 tysięcy, a raczej 100 tysięcy to też nie jest mało. Teraz tak, jak jesteśmy już tutaj w tym polu żółtym, to musimy poszukać... O, dobra, już znalazłem. I powiem wam, że teraz akurat bardzo łatwo jest mi go znaleźć, tego rywala mojego, którego muszę pokonać, a wcześniej, jak to robiłem, bo mam już dwa drivatary w swojej drużynie, to dosyć ciężko było znaleźć mi. Okej. Ciężko było mi znaleźć tego mojego przeciwnika, ale się teraz
Turn left.
babeczka niestety Pierniczyła w drzewo, <laughs> ale...
In 200 meters, turn left.
No i ma pecha po prostu, co zrobię. A ja to oczywiście wykorzystam teraz.
Turn left.
Chyba że zaraz, kurczę, karma do mnie wróci za bycie frajerem. <laughs> Nie startowanie w tych zawodach uczciwie i zaraz ja przyrżnę w jakieś drzewo. Nie no, chyba nie. Okej. Pokonany rywal. I dostaniemy nowego drivatara do naszej ekipy i dodatkowo też będziemy mogli sobie rozegrać nielegalne wyścigi.
Driver number 3 signed. This team is looking good.
No okej, przydałoby się kogoś jeszcze zatrudnić, nie? Żebyśmy mieli 4 i potem chyba jeszcze będziemy mogli jeszcze większą ilość zatrudniać. Tak więc dobra. To by było tyle i teraz sprawdźmy, czy faktycznie jest... A, tutaj możemy sobie zdobyć kolejnego i teraz zobaczmy. A, czyli to nie za bardzo nam tutaj zaliczyło, bo to był taki pojedynek, wiecie, PR-owy też, jakby to powiedzieć. Tak więc słuchajcie, skoczymy sobie może tutaj, odkryjemy sobie zaginione auto i pojedziemy jakoś w tym kierunku, żeby tutaj jeszcze kolejne zgarnąć. I może tutaj potem dojedziemy, żeby kolejnego jeszcze drivatara zatrudnić. Pewnie jakieś też ciekawostki fajne.
Hey, Patrick. I've heard a lot of good things about this driver. I think we should try and get them to sign up to your lineup.
In 100 meters, turn left.
Pewnie też przy okazji coś ciekawego tutaj się natrafi nam po drodze, tak więc czekajcie. Zmierzymy się może z tym.
Recalculating route.
A pojedźmy z tym, się zmierzmy.
Turn around when it is safe to do so.
I teraz chyba ten pojedynek 1 na 1 będzie możliwy do ogarnięcia. Skręć. O, pięknie, skręć w tym kierunku. Chciałem, żebyś to zrobił. Okej. To nie jest ten ziomek, któremu wcześniej pomagałem w poprzednim odcinku i się obrócić na drugą stronę?
In 400 meters, turn left.
Nie, tamten miał chyba malowanie Red Bulla, o ile się nie mylę.
Turn left.
A! Kurde. A na szczęście przyblokowałem troszeczkę trasy, ale teraz będzie chciał tutaj mnie ściąć. Nie dam mu tak łatwo wygrać tego. Wow, słyszę... Okej, dobra, słyszałem go tam już z lewej strony, że nadjeżdżał.
Turn right.
O, widzicie? No, i to są te pojedynki 1 na 1. Tutaj akurat w przypadku tego tutaj pojedynku, no nie było to też zaliczane. Okej, słuchajcie, to teraz śmigamy sobie tutaj. Mamy dosyć tutaj prostą drogę, tak więc lecimy.
At the roundabout, take the first exit.
Wow. Oj. Kamień, a tak bym przejechał, <laughs> kurczę, mało brakowało. No niestety nie zauważyłem go. Tutaj jest tak bogata roślinność, że często
In 200 meters, turn right.
nam sporo zasłania, ale podoba mi się to właśnie.
In 400 meters, turn right.
Cieszę się, że w takim dużym, otwartym świecie Xbox daje radę, nie? Generować to wszystko. Nie ma jakiegoś doczytywania się tekstur specjalnego. Czasami się zdarzy, ale na ogół jest wszystko naprawdę ok.
In 400 meters, bear left.
No i co? Pojedziemy sobie odkryć zaginione auto. Tutaj jakąś pokazówkę w ogóle mamy, więc też sobie to zrealizujemy.
Scott Tyler here on Base Arena. Now, is it time for another skill song? Well, I think it is. What can I say? I like skill chains and reckless driving. 3, 2, 1.
No okej, teraz czekajcie. Jak to tutaj...
You have arrived at your destination.
Co my tu mamy? A, to jest autko, które znamy doskonale. Poznaj australijskie szaleństwo w samochodzie. To jest ten wozik w sumie, kurczę, który wam pokazywałem na początku let's playa właśnie z pełnej wersji już. Tak więc jestem troszeczkę z nim zaznajomiony, a musimy wjechać do strefy driftu i pobić wskazany cel.
Turn left.
O, w końcu coś nowego. Czegoś takiego wam jeszcze nie miałem okazji pokazywać, jeśli chodzi o listę życzeń. A wybrałem sobie ją teraz na sam początek, zamiast szukać zaginionego wozu, ponieważ akurat lista życzeń zawsze jak jest wykonana, to wracamy do tego samego miejsca, w którym startowaliśmy. Co za tym idzie, zaraz sobie odpalimy drona i poszukamy. Wyścigi się kończą w tym miejscu, gdzie jest meta zazwyczaj, tak więc nie lubię strasznie driftować w takich warunkach. No ale cóż zrobić, jak od nas tego wymagają. Ale też jak widzicie, na luzie poziom średni, tak więc udało się za pierwszym podejściem.
Niedługo też strefę sobie będziemy mogli rozbudować, tak więc jak widzicie, coś tam sobie planuję zawsze na odcinek, żeby zrobić, gdzieś tam dojechać, a w międzyczasie tutaj życie się samo toczy i zaskakuje nas czasami. Tutaj chwila, moment już jacyś nowi fani przybają, już można kolejną strefę rozbudowywać, nowe zawody, nowe auta. Naprawdę tutaj kontentu w tej grze jest niesamowicie, niesamowicie dużo. Nie, znowu odpaliłem tryb zdjęcia zamiast drona. No dobra, słuchajcie, szukamy sobie. Chyba że to będzie tutaj. To już by było podejrzane, powiem wam, jakbym po raz kolejny za pierwszym podejściem. Trzeci raz z rzędu to już by było, nie? Jak zdobywam wozy od razu, znaczy garaże. Tutaj nie, chociaż już myślałem, że znalazłem. Tutaj coś mamy. Raczej przy takich chatkach właśnie nie ma zaginionych wozów. One są gdzieś bardziej w jakichś stodołach opuszczonych. No, takie chatki często gdzieś tam zobaczymy, to nas kuszą, żeby podjechać, zobaczyć, a zazwyczaj się okazuje właśnie, że nie. Przy takich chatach nie ma zaginionych wozów. One są w jakichś opuszczonych miejscach. I jestem w sumie ciekaw, jaki kolejny tutaj wozik nam dadzą. Też wiecie co? Wydaje mi się, że te zaginione auta powinny być przy takich tutaj drogach.
Music. Turbocharged. It's Horizon Base Arena.
Mamy jakieś zniżki tylko. Tutaj też nic nie ma. O, coś tutaj mamy. Czyżby to tutaj? Chyba tak, dokładnie. Tą bramę już poznaję. Dobra, udało się. Pewnie mam fragment wytnę, bo troszkę mi tutaj to pochłonęło czasu. Ale na szczęście znaleźliśmy. I to najważniejsze. Teraz gdzie to jest? Tutaj, dobra. Lecimy. Ale tych powiem wam, że
Turn left.
nie mogę się do tego przyzwyczaić, do tych miejsc, gdzie te zaginione auta jest na mapie tyle, że możemy po prostu cały odcinek jeden poświęcić na szukanie audio, one będą się non-stop jeden za drugim pojawiały.
In 100 meters, turn right.
No ale rzeczywiście wszystkie odnajdziemy, nie?
You have arrived at your destination.
Dobra, jesteśmy na miejscu.
Would you like to do the honors?
No proszę. Lamborghini.
That is a Lamborghini, believe it or not. The LM002 was supposed to be a luxury car you could take off-road. Looks like this one's been hitting the dirt too hard. The suspension's gone.
Wiecie co, wydaje mi się, że miałem okazję już ścigać się właśnie z tym wozem, gdzieś tam wcześniej w Forzie.
I'll take
Kojarzę dosyć mocno to, że były właśnie jakieś tam związane z tym zawody, gdzie właśnie konkurent mój był, znaczy miałem okazję jeździć tym Lamborghini, więc fajnie jest wygrać dwa już wozy takie offroadowe, którymi będzie można się pościgać za jakiś czas, jak wrócimy na pustkowie, tak więc trzeba to oczywiście
this back to the shop. Replace the springs, clean it up. Won't take long.
Turn around when it is safe to do so.
trzeba skorzystać z tego, że dostaliśmy już dwie fajne tutaj furki offroadowe, którymi się pobawimy za niedługo. A teraz lecę sobie tutaj do tej strefy driftu,
In 200 meters, turn right.
ponieważ tutaj w dosyć łatwy sposób uda mi się to zrealizować, zdobyć odpowiednią ilość fanów, abyśmy sobie mogli rozbudować festiwal i zobaczyć, jakimi autami gra nas tutaj zaskoczy, jeśli chodzi o kolejną jakby kategorię wozów, które dostaniemy, na które dostaniemy zniżki, bo zawsze jak rozbudujemy festiwal, to dostajemy zniżki na furki, nie? Więc lecimy. Może w końcu jeszcze też sobie, czekajcie.
In 400 meters, turn right.
Przy okazji pościgamy się. Poziom średni, więc powinienem dać radę.
In 200 meters, turn right. Turn right.
Nie ma checkpointu, więc troszeczkę można tutaj ścinać te zakręty.
In 400 meters, turn left.
Zresztą są zawody typu... A kurde, szybszą ma jednak furę ode mnie. Ale nie zaryzykuję tak jak ja tutaj.
Turn left.
Wow! No na pewno nie zaryzykuję w ten sposób. Nie ma jaj po prostu. To jest wyścig z punktu A do punktu B, obojętnie jaką drogą. Jaką wybierzesz, taką pojedziesz. I wygraliśmy kolejny pojedynek 1 na 1, w związku z czym odblokują nam się zawody nielegalne, z czego się bardzo cieszę.
Got another street race invite for you, mate. Kira's not going to get mad at us about these, is she?
Widzicie? Pojawiły nam się, odblokowały. I teraz jak rozegram sobie właśnie tutaj te zawody, to będę właśnie mógł sobie potem tutaj to jeszcze odblokować. Mega fajny będzie kolejny pewnie odcinek, bo chciałbym sobie troszkę też pośmigać w tych zawodach. I wiecie co, teraz tak, liczby fanów jeszcze nie mamy, bo miałem tutaj jechać, ale wiecie co, tutaj jeszcze sobie zobaczymy, co tutaj ciekawego jest. W ogóle dostałem wiadomość od jednego z moich widzów na Facebooku z prośbą o to, abym pokazał te właśnie wraki statków, ponieważ bardzo go to interesuje, a niestety nie ma możliwości pogrania w najbliższym czasie w Forza Horizon, tak więc chyba chodziło mu o te.
Turn around when it is safe to do so.
Bo ja mu wysłałem wiadomość, odpowiedziałem mu i zapytałem go, czy chce zobaczyć te statki, czy co. Z bliska i czy konkretnie chodzi mu o te, czy o jakieś inne. O, przy okazji zdobyliśmy poziom.
Tak więc cieszę się, że w końcu mogę tutaj spełnić jakby prośbę jednego z moich widzów, kolejnego już zresztą.
Turn around when it is safe to do so.
Możemy sobie, zobaczcie, wykorzystywać to jako skocznię i zdobywać punkty tutaj umiejętności, które potem pozwalają nam rozwijać. Fajnie tutaj to zrobili. Wiecie co? Wydaje mi się, że fajnym pomysłem byłoby tutaj zrealizowanie jakiegoś festiwalu. Zakładam, że to już nie będzie możliwej takiej opcji w ogóle, z tego względu, że mamy już wszystkie festiwale jakby rozbite, że tak powiem. Co za tym idzie, w tej miejscówce raczej festiwalu nie będzie, ale fajnie by było. Fajny klimat. O, i przy okazji mamy, zobaczcie, jakieś tutaj jakąś listę życzeń na poziomie łatwym do zrealizowania. Skorzystamy z tego. Czyli będzie pewnie tutaj do zdobycia właśnie, będziemy sobie skakać po tych statkach, po tych wrakach statków i zdobywać punkty umiejętności, tak? A nie, manewry w powietrzu. Wymagane 10. Dobra, 3 minuty. Jest tutaj dosyć sporo skoczni, tak więc skorzystajmy z tego. Ja w ogóle chciałbym tą furę tutaj... Ale wolna jest strasznie, kurczę, spodziewałem się, że będzie szybsza. Tu tak troszeczkę zamulona jest. Dziwne. W sumie najszybciej i najłatwiej by było po prostu powtarzać non-stop to samo. Tutaj wjeżdżać na tą górkę. Tutaj mamy jeszcze jakąś skocznię. Okej, i 10. skok zaliczone. I nie dość, że mamy odpowiednią ilość kibiców już, to jeszcze chyba 2 razy będziemy mieć losowanie w kole fortuny. Więc jak widzicie, postępy robimy. Nie wiem, ktoś mnie pytał, ile już mam postępów w grze. Powiem wam, że pewnie około maksymalnie 30%, tak <laughs> więc no, sporo tego.
Hey, Patrick. I just got off the phone with the Horizon people. They must think we're getting too big for our boots. Your next showcase opponent is approaching the coast at about 700 miles per hour. This is the spot when you're ready to meet it.
A, czyli teraz będą zawody pokazowe i dopiero po zawodach pokazowych pewnie tyle, bo zobaczcie, tutaj zawody pokazowe są aż na milion nowych fanów, na nich możemy najwięcej zawsze fanów pozdobywać. Dopiero po nich będziemy, zawsze jak kiedy wykonujemy jakieś zawody pokazowe, to potem wpada nam jakby kolejny level i możemy potem sobie rozbudować jakby kolejną tutaj miejscówkę. Ale tak, ja gdzie jestem? Gdzie jestem? Czekajcie, jestem gdzieś tutaj. Dobra. Zróbmy najpierw tak. Niech nam tutaj wszystko się pozapisuje. Ok, i teraz tak, słuchajcie. Lecimy sobie w to miejsce. Jedno jednak losowanie jest tylko.
Ale może jakieś konkretne będzie. 10 tysięcy tylko. Dobra. Zobaczymy, jak tam sklep z umiejętnościami, bo 4 już nabyłem, a teraz tutaj będziemy inwestowali w to. Tutaj mamy, o, weźmiemy sobie to, odblokuj tą zaletę. I tutaj widzę, że też możemy odblokować kolejne 20 tysięcy punktów doświadczenia. I czy czasami w związku z tym teraz nie wpadnie nam kolejny level? Uwaga. Dokładnie. Już mam 46 level? Kiedy ja to zrobiłem? O, proszę! I dodatkowo jeszcze 150 tysięcy. Jeszcze kolejny raz. 25. A, tam do góry była limitowana edycja. Kurde, no szkoda. Ale jak widzicie, naprawdę nie wiem, w którym ja momencie zdobyłem już 46 level.
Turn us up loud for the next few minutes. Louder than loud.
Szczerze powiedziawszy, nie wiem, wydawało mi się, że mam z 15, 20 maksymalnie.
Really, really want to hear us over the sound of our latest showcase event starting
Tak jak jeździłem gdzieś tam, powiem wam, po mapce i widziałem, że jakieś drivatary
very soon. This thing might be supersonic.
Turn around when it is safe to do so.
mają 50 level, to mówię sobie, ci to muszą grać w tą grę, nie? Że tyle tutaj tych punktów uzyskali, a ja nie lepszy. Ja w sumie to samo. Już tak długo gram, że w sumie nawet się nie zorientowałem, jak ten czas leci i ten poziom przede wszystkim leci. A więc mam nadzieję, że mój widz, który chciał zobaczyć te wraki, jest usatysfakcjonowany z tego, co pokazałem. I przy okazji też listę życzeń sobie wykonaliśmy. Ale jeszcze chciałbym tutaj skoczyć sobie tej strefy driftu, czy nie mogę?
You have arrived at your destination.
Chyba nie mogę teraz tego wykonać, co? Bo tu wcześniej była właśnie, czekajcie, filtr ustawiony na wszystko, czyli nie, nie mogę na razie nic wykonać. Wszystkie zawody, jak widzicie, są tutaj wyłączane, a mi nie pozostaje nic innego po prostu. Jak teraz sobie pojechać w to miejsce i zmierzyć się właśnie z tym prawdopodobnie odrzutowcem, ale wiecie co? To pokażę wam w kolejnym odcinku, tak aby po prostu odcinek od samego początku grubo się zaczynał, bo dzisiaj troszeczkę już tutaj porobiłem, a ten wyścig może też troszeczkę trwać, więc odcinek byłby 40-minutowy, a chciałbym tak, żeby mniej więcej były te odcinki 25-30 minutowe, ale jeszcze tutaj troszeczkę czasu mamy, to wiecie co, może zrealizujmy to ten czas na jeszcze tutaj dojechanie po kolejne zaginione auto, co? Tak, żeby odcinek był idealnie 30-minutowy. Te zawody pokazowe pewnie zdecydowanie więcej mi pochłoną.
Turn left.
Tak więc jest idealna okazja teraz, żeby sobie skoczyć, poszukać kolejnego wozu zaginionego.
Recalculating Route.
Zobaczcie, tą Audicą, ona jest zdecydowanie słabsza od tamtego wozu. Tamta to w ogóle jeszcze była terenówka. I jeszcze dosyć szybko po tych tutaj wydmach, a tą terenówą, Dakarówką raczej powiedziałbym, słabo się jechało, troszkę zamulała. Zobaczcie, tutaj woda mi jest straszna, przejeżdżam po wszystkim.
In 400 meters, turn sharp left. Turn sharp left.
Też trzeba przyznać, że ta Audica fajnie sobie radzi, jeśli chodzi o drift. Jeśli ktoś, nie wiem, nie potrafi sobie zrobić driftowozu, jeździ na automacie i chciałby zyskać jakąś fajną liczbę punktów, to naprawdę Audica spisuje się tutaj rewelacyjnie. Fajnie on zarzuca w zakrętach, fajne jest to auto pod względem stabilności.
In 400 meters, turn sharp right.
Dosyć fajnie trzyma się drogi, ciężko wypaść w ogóle. Więc pod tym względem naprawdę dosyć tutaj widzieliście sami, nie? W poprzednim odcinku ile punktów ponabijałem. Więc dobra, lecimy sobie tutaj i zobaczymy, gdzie te zaginione auto kolejne jest do odnalezienia.
You have arrived at your destination.
Idziemy gdzieś tutaj. O proszę, czyżbym znalazł? A raczej nie, raczej to podpucha jest tutaj z tym domkiem. Żebyśmy się cieszyli już jak głupi bateryjką, że odnaleźliśmy, a tu trollololo, nie? To nie, kolego, to nie ta miejscowa. Dobra, słuchajcie, musiałem jednak odpalić drona, ponieważ te poszukiwania nie za bardzo mi szły. O, tutaj coś mamy, w ogóle tego nie widziałem wcześniej. Czekajcie, co tutaj mamy za chatki? O, zawiesiłem się na drzewie. Tutaj nic nie ma, tu jakaś jeszcze widzę jest. Ale to chyba nie to. Nie wygląda na... Chociaż... O! Znalazłem! <laughs> Dobra, nie wierzę, znowu byłem blisko. Zwróćcie uwagę, gdzie ja mam tutaj wóz zostawiłem? Tutaj zostawiłem wóz. Bo już przeszukałem się cały teren, nie mogłem znaleźć, a tu się okazuje, że praktycznie za moimi plecami było kolejne zaginione auto. Dobra, to lecimy.
Every day is like Christmas morning with you. It's a Jag. Oh yes, it's a Jag. Mark II, if I'm not mistaken. 3.8 litre engine, racing livery. But none of that matters, right? I mean, it's a Jag. You feel classy just standing near it.
Kurczę, fajnie by było, gdyby te auta faktycznie te odrestaurowane były w takim malowaniu, jak tutaj widzieliśmy przed chwilą.
I'll take it back to the shop and get it restored. I'll be in touch soon.
A pewnie dostaniemy go seryjnie. Wiecie co? Ja być może na kolejny odcinek wybiorę sobie jakieś odrestaurowane auto, żeby tutaj się właśnie udać w to miejsce i rozegrać sobie zawody pokazowe. Tam już wtedy autem, które nam zostanie z góry tutaj oczywiście narzucone. Tak więc słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzisiaj taki bardziej z misjami pobocznymi, jak widzieliście. Ale myślę, że wam się spodobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i czekajcie na kolejny materiał, bo dzisiaj jeszcze jeden na pewno z Forza Horizon 3 na mój kanał leci. Tak więc to by było tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!